Mama sobie pojechała, a cały ten Majdan został. Musimy to teraz wszystko wsadzić do samochodu, ciebie wsadzić, pieska wsadzić i to się wszystko musi zmieścić. Damy radę, myślisz?
No jasne.
No jasne, że damy. No dobra, to się zabieramy. No i mamy to wszystko na sztywno, nic nam tu nie goni. Lena! Chodź, załóż to, bo ja za chwilę włączę klimę. O, i wskakuj. I ten rower, i ta hulajnoga. I się wszystko rusza. Jeszcze plecaczek. Najgorsze, że to wszystko będzie się telepało teraz. Co teraz zrobimy? Ale ty nie możesz tak siedzieć, to wszystko mi tu lata w ogóle. Bez sensu to jest. Wiesz co, Lenka, poczekaj. Mam inny pomysł. Zadzwonimy do wujka. Halo? No cześć. Sprawę mam.
No co się dzieje?
Koleżanka mnie poprosiła, żebym dziecko, psa, rower, hulajnogę, dmuchańce i towar różny zapakował i zawiózł w jedno miejsce. I powiem ci tak, nie daję rady, to mi się wszystko telepie, to wszystko jest jakoś bez sensu.
A dobra, gdzie jesteś?
Na stacji pod domem.
Dobra, jadę do ciebie w takim razie, bo widzę, że masz straszny bałagan.
No dobra, to czekam.
Siema, siema.
Czekałem na ciebie. Popatrz, co tutaj się wydarzyło.
Co ty tu masz? Gdzie ty jedziesz tym autem? Nie wiem.
No nie wiem, muszę to do dziadka zawieźć.
Cześć, cześć, cześć. Jak cię ten wujek posadził? Słuchaj, nie może tak być, nie może rower tak leżeć, bo jak coś się stanie, to poleci.
No tak myślałem, no ale tyle tego jest.
Wyładowujemy to. Mało tego, przywiozłem ci coś jeszcze.
No.
Przywiozłem ci taki pasek specjalny na przytrzymanie psa.
Miśka mam nawet, nie, miśka mam.
<laughs> Misiek jest najlepszy, bo jest miękki i lekki, wiesz? Ale reszta to katastrofa. To możemy zostawić.
Dobrze.
Sekundę, to będzie na psa. Chodźmy tu. Dobra.
Największy mam problem z tym fotelikiem, co go...
Nie wiem, jeżeli mamy taki samochód, który nie ma izofiksów, to jedynym, najlepszym takim przypięciem dziecka jest pas. W związku z tym najlepiej cały fotelik przenieść za ciebie.
O.
Hop. Dobra.
Czekaj, poczekaj, bo trzyma, dobra.
Dobra.
O.
Dobra, cały fotelik za ciebie i wtedy zapinamy.
I tym pasem.
Tak, i wtedy zapinamy tym pasem.
Lenka, o, przechyl się tutaj, o, dobra.
Przechyl się, nie bój się, twoje zabawki też będą w dobrym miejscu. Teraz tak trzeba zapiąć, żeby Lence nie przeszkadzało to pas przy szyi, górny pas przy szyi, prawda?
Czyli tak.
Czyli tak dokładnie tutaj trzeba przełożyć. No i ten biodrowy pas też ważny, żeby ją nie przycięło coś w razie draki, w razie jakiegoś wypadku.
No wiadomo, wiadomo.
O, teraz jest super. I Lena, posłuchaj teraz.
Tu, tak.
Wszystkie te zabawki, póki są leciutkie, to jeszcze mogą koło ciebie leżeć, ale żadne takie pełne rzeczy. W razie uderzenia jakiegoś, to wszystko leci do przodu. Po całym samochodzie. Nie mogą ciężkie przedmioty luzem leżeć. Nie wolno.
No to gdzie mam to położyć?
No na przykład tutaj.
Aha, no tak.
I już jest fajnie, prawda?
No tak.
A to mamy dla Tani.
Tanie, koniecznie psa trzeba przypiąć.
Psa przypinamy też.
Teraz Ci pokażę jeszcze z tyłu, żeby też nie było jakiegoś problemu.
Jak puzzle ci to weszło.
A widzisz? Nawet misiu ma swoje miejsce.
Co do centymetra.
Upchane wszystko elegancko. Zamykamy klapę, to się wszystko usztywni. Masz kratkę z tyłu, więc nic się nie będzie przemieszczało po całym samochodzie. Proszę Cię, zawsze się pakuj z głową. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Cześć, papa.
To jedziemy.
Szerokiej drogi.
No i popatrz, jak się ładnie nauczyliśmy. Wszystko ma być spaksowane ciasno. Żadnych luźnych przedmiotów w kabinie. Nie jemy, nie pijemy. Ty w foteliku i pies zabezpieczony.